Cześć, tu Michał, portal funduszowe kropka p l. Czy warto inwestować w fundusze chińskie? Na pewno będzie to dynamicznie rozwijający się, kluczowy dla emerging markets rynek, ale diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach. Ten szczegół to wybranie odpowiedniej strefy na inwestycje. Dla inwestycji długoterminowych posłużymy się pierwszym wykresem. Jak widać, indeks chiński zbliża się do strefy, gdzie zaczyna być już drogo. W tej strefie kończą się niektóre hossy zwykłe. Co jakiś czas, powiedzmy co dwa cykle Kitchina, występuje na rynku chińskim silna hossa, powiązana ze spadkowym cyklem dolara. Idealna inwestycja to zakup funduszy chińskich przy dolnej linii oraz ich późniejsza sprzedaż przy linii czerwonej, czyli w strefie, gdzie jest już rekordowo drogo. Inwestycje przy zielonej linii proponowaliśmy w czerwcu poprzedniego roku, gdzie nastąpił wolumenowy sygnał kupna. Na kolejną okazję trzeba będzie znów trochę poczekać. A jak wygląda sytuacja na rynku w krótszym terminie? Technicznie mamy wybicie ważnego oporu i powrót pod wsparcie. Czasu na wzrost jest jednak coraz to mniej. Jeżeli więc do lipca nie będzie znaczącego wybicia w górę, to wzrost nastąpi dopiero po fazie spadkowej. Spadek ponownie pod linią wsparcia byłby zapowiedzią przejścia do bessy. Fazę spadkową zapowiada już wskaźnik C L I O E C D, który szczyt wyznaczył w lutym. Wskaźnik wyprzedza zdarzenia na rynku akcji o mniej więcej sześć miesięcy. Jeżeli kolejne odczyty potwierdzą lutowy szczyt, to mniej więcej od sierpnia możemy oczekiwać powrotu słabości w Chinach. Jeżeli więc planujesz inwestycję długoterminową w Chinach, to zaczekałbym na fazę spadkową i kolejny test zielonej linii. Jeżeli kupisz w tej strefie, to kolejny cykl Kitchina powinien przynieść wzrost indeksu do linii czerwonej, a ta rekordowa strefa będzie dobrym momentem na sprzedaż. Jak widać, inwestycja wymaga czasu i cierpliwości, ale te elementy są niezbędne nawet wtedy, gdy inwestujesz w lokatę bankową. W przeciwieństwie do lokaty, na rynku akcyjnym możesz jednak liczyć na bardzo dobrą zapłatę w dłuższym terminie. Jeżeli ten materiał wydał Ci się ciekawy, to daj łapkę w górę i oglądaj nasze kolejne analizy. Subskrybuj nasz kanał, a jeżeli chcesz otrzymywać codziennie najnowsze analizy, to zapisz się na bezpłatny newsletter funduszowe kropka p l. Przygotowaliśmy dla Ciebie specjalny e-book, jak skutecznie inwestować w fundusze.